Siema, siema, z tej strony MasterKabanos i dzisiaj zagramy sobie w Counter-Strike Global Offensive. E, mam nadzieję, że będzie wam się podobało. I a więc tak, odpalamy Inferno Vertigo, e, Traina, Nuka. Wow, coś się stało. Chyba. Nie, nie, nie. Dobra, i to są wszystkie. <clears throat> A więc e, mam plan taki, że normalnie sobie biorę i gram tylko z U S P-em, więc tam no, do zobaczenia, jak już wczyta mi się któraś z ów map. Dobra, tutaj jak widać mm, nam <clears throat> wczytuje się mapa Cobblestone. E, mam nadzieję, że będziemy ter- antyterrorystami, ponieważ e, to byłoby dla nas najlepsze. Dokładnie, jesteśmy antyterrorystami i jedyną bronią, jaką możemy używać, jest ów U S P. E, no, niestety tak się składa, że e, no to e, jestem słaby z U S P-a. No ale cóż. Sorry za jakość C S A, ale mam mam T T T. Mm. Gra, nie, obraz. Tak, dokładnie obraz. Mam rozdziałkę cztery na trzy i dwa. Dobra, do zobaczenia, jak skończy się rozgrzewka. No, to do zobaczenia. Dobra, jak widzicie, już tutaj kończy się rozgrzewka, wszyscy gracze się połączyli. Ja oczywiście grałem od początku już tylko U S P-em. Mm, hello team.
Hello another time.
Uh, man, I play only U S P, ok?
Okay.
No, także tak jak widać tutaj chłop jest... Dobrze się czuje? Wow, nice man.
No problem.
Ciekawe, czy jest jakiś odpalony, czy coś. No, no, zastanawiające, zastanawiające, zastanawiające. Ultra, hiper, super. Zastanawiające. No. Mm. Giga, ultra, hiper zastanawiające jest to, czy zabiję chociaż jedną osobę z tego U S P-a. Wiecie co, granie to tam mniejsza. Ale fajnie byłoby kogokolwiek zabić, nie? Dobra, chłop wychodzi sobie i nie zabija. To beczunia troszkę. Takie dwa na dziesięć zachowanie z jego strony, bym powiedział.
O no, tutaj to... Nice try. Dobra, nie jest źle. W sensie nie ma we mnie w ogóle wsparcia. No, mm, także ten ser za Messengera w tle, bo pewnie go słyszycie. Fuck, sorry team. Dobra, a on nie ma we mnie wsparcia <laughs> żadnego. Ojoj, ojoj, ojoj. Ojoj, ojoj. Wow, ładnie leci. No ma skina. No wątpię w sumie, żeby ze skinami cheatował. No w sensie odpalony perfidnie nie jest. Może wydał tam sobie pięć dyszek na skinki i, i styknie. E, no. Sorry man, I'm a very good, uh, bad player, bad player, I'm noob man. You see that? Oh my fucking gosh. Oh my god, sorry man, sorry man. <laughs> Sorry man.
Lagi.
Oj, oj, to będzie ciężkie, to będzie ciężkie. Ciężkie, giga ciężkie. Dobra. No słabo nam idzie. Dobrze, że granaty są dozwolone, to przypsu nie będzie. Dobra. Nice hickman.
<laughs> Lol.
Dobra, to mu rzucimy takiego. I tutaj mu rzucimy takiego. Teraz jeszcze rzucimy takiego. I właśnie zmarnowałem wyposażenie o wartości tysiąca dwieście dolarów. Nie pamiętam, ile to tam było.
Był tutaj. Dobra, jest troszkę obity. Nice man, nice man. Come back, come back, come back, come back.
Nice. Obvious.
Man, I'm recording on YouTube. O, o, okay?
Okay.
No i chłop tu się zgadza ze mną, wszystko gitos. Dobra, to tak zrobimy.
Uh, nobody here.
Flash, flash, wait, wait. Nice man, nice. Dobra, dwa zabójstwa nie jest źle, nie? Mm. On teraz raczej sobie grzecznie pójdzie tam o. A ja sobie zrobię tak o. I to będzie wyglądało jak omyłkowo rzucony. Dobra, chłop się odpalił! <laughs> Widzicie jego nick? Chłop się odpalił. Odpalił się. Fuck. Widzieliście to. Dobra, no cóż, trzeba będzie wyciąć. Mm. No okej. No cóż, nie, nie spodziewałem się ów rezultatu.
Go lagging.
Nice try, man.
Thank you.
Oh my gosh. No i tutaj już będzie ciężej, pomyślicie sobie. O, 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 no i tutaj kończy się twój rewolwer challenge. <laughs> Powiem, o nie, nie, o nie, nie, byczku, minus jeden. Oj, byczku. Byczku. Ja tak wam powiem i... Łatwo.
Nice.
Łatwo. I know, I, I, I'm got this game. I'm, I'm, I'm fucking god. Free kill on only U S P. You see that? You see that? Oh.
Uh, I, I can go.
Silver,
And no?
uh, Silver Elite, man. Silver Elite.
N no Glock.
No Glock, only U S P. No.
But you can buy.
Uh, yes, I. Uh, you kill him and I.
Oh, okay, okay.
No. Uh, yes, yes. No i tutaj widzicie.
Take, take.
Fuck, he... Dobra, I need... Oh, nice. E, nice, man. Thanks, thanks, thanks. Thanks. <laughs> Dobra, tutaj widzicie, że mamy mordkę oswojoną. Dobra, tutaj zrobimy tak. I idziemy. To nie był flash. To już był flash. Ale mleczko ładne rzucił. To trzeba przyznać. Oh my fucking gosh, you are god this game, man. Wow, man.
I know, I know.
<laughs> Yo, you are hacks?
<laughs> No, no, really, really no.
<laughs> Okay. Nice, man.
I'm Nova two.
Dobra, tutaj mordka oswojona jest. Oh my gosh.
Ah,
<laughs> Nice, man, nice, nice. This is really fast, fast.
<laughs> easy. Really, I'm not hacking.
Oh, oh, okay. Flash. Low. Low. No, you man.
Easy.
Nice, nice. You are god, man. On jest odpalony jak nic. <laughs> On jest odpalony.
Nice, U S P.
No, but uh, give you link on my channel on YouTube.
Do you have channel?
Yeah, yeah, yeah. This is go at YouTube and uh, maybe I give you link.
Easy. Tell me your channel.
Uh, this is uh, Nick, Nick.
Okay, okay.
Okay, thanks. Bye.
Bye, bro. Bye.
No i to jest to, mordki. No bo ja mam srebro elitarne na Wingmana. No i widzicie, nie oszukałem, nie oszukałem. Łatwiutko zostali porobieni.